Hejka, pójdźcie ze mną do Żelicha. Do sklepu. Po masło, ja ubrana jestem. Musimy wynieść piżamę. Wynieście ze mną. Albo nie, bo moi rodzice w spokoju. Dobra, idziemy. E, babcia, ja idę.
Ja nie wiedziała, że ja mam dalej takie spodnie.
No nie, dobra, ja idę do Żelicha, zaraz wrócę.
Bo ja mam takie.
Po masło? Dobra. Muszę wziąć. Dobra, pa. No do sklepu. Dobra, mamy tu już o, jakiś piesek jest. Jest, jest dycha. Mam teraz sobie jakie buty by tu ubrać? Jakieś ładne. Sobie trampki. Przyzwyczaiła do rolek. Jeździć tylko tak zbytnio nie chodziła. W tych butach jeździłam wszędzie. Szłam, nie szłam w butach. Teraz jestem przyzwyczajona do, do, do rolek, bo mam przyzwyczajona, bo chodziłam w nich, znaczy jeździłam. Sorry. W nich wszędzie, do Lewiatana, do Żelicha, po moją przyjaciółkę. Ej, czekajcie, bo te buty są... Jeden but jest okej, ale drugi coś nie łapkuje. Muszę ubrać inne. Dobra, na luzie, takie. Nie wygląda to dość ładnie, ale ma być niewygodnie. To jest niedziela. Muszę się wyrobić do dziesiątej, jest zaraz dziewiąta. Zanim ja wrócę, to idziemy. Ja zapomniałam pewnych rzeczy.
Problem jednej i najważniejszej, czyli was. Dobra. Ja jak nie wiedziałam, jak nagrywać długie filmy, to nagrywałam sobie na galerię tylko. W sumie nikt tego nie widział. Wow. Wow. Włosy. No, mam poplątane. Idę w różowym dresie. W piżamie. To nie jest piżama, bo w tej piżamie, bo to mocno się ugotowała. Ale może na zimę to będzie moja piżama. Piszcie w komentarzu. A nie, bo ja mam wyłączone komentarze. Ale wstawię shortsa i wtedy pod tym shortsem mi napiszecie, czy chcecie, żeby ten dres, czekajcie, pokażę wam, ten dres, oj, nie widać, czekajcie. Tak, tak. Ten dres, żeby był mi jako piżama. Ten dres. Nie wiem, czy wy widzicie, ale ja nie widzę sama siebie. A powinnam się widzieć, a teraz się widzę. Ten dres, o. Ten różowy dres, żeby był dla mnie jako piżama. Na zimę, piszcie. Ale to pod shortsem. Okej, ja nagram w domu. Dzień dobry. Gdzie może być masło? O, jest. Ej, dobra, bierzemy drugie. Duże. Mam. Piszcie, czy, bo, czy wolicie smakowite, czy Delma, czy Rama. Ja wolę oczywiście Ramę. Ser kociaty. Z cebulą i szczypiorkiem. Mm. Są wszystkie, które lubię. Gdzie?
O, słodkiego.
Dobra. Nie wiem, jak ukrywać. Nie wiem, jak miałam ukrywać. Kuźwa, nie wzi- Wiecie co? Nie wzięłam tego. Nie wzięłam paragonu. O nie.
Ogólnie mi się zdarzają czasami takie słowa, bo ja po prostu obiecałam bracie, że wezmę paragon i mam nadzieję, że YouTube nie skasuje filmu. Ani nic. Ale przepraszam, ale nie wzięłam paragonu, a miałam wziąć. No trudno. Każdy macie piękna. Party skarbie. O! Potrafię się sobie. O fuj! Myślałam, że to jest kupa. Ale to było jakieś błoto, ale nie przyszłam po tym błocie chyba. Wow. Starałam się unikać. Tak. No. O, to jest jakaś taka. Siema. Cześć! Co?
Wiki?
Co?
A
No?
kiedy masz ramę?
Ej, Fabiś. Fabian.
Sobie w toalecie.
Fabian. Fabian, bo ja zapomniałam wziąć paragonu. Ale jest tyle reszty, ile powinno być. dwa dziewięćdziesiąt, bo kosztowało y, siedem dziewięćdziesiąt ta rama. Y, pokażę wam mój haul zakupowy. Rama. Halo, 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 halo. Ym, <laughs> dwa złote i dziesięć groszy. I to tyle. Jeśli chcecie więcej filmów, łapki w górę, ale nie zmuszam was. Pa!